Skąd te mopy? Czyje to mopy?
My dwa używamy tylko, takie stare.
No ale, bo zawsze tu, wiesz, po rozgrzewce nie, zostaje mop i ja ten mop stawiam tam w kącik i już stoi tam cztery i zobacz.
Może jakaś afera była. Afera mopowa.
I to ja no ale to gdzie to do pani sprzątającej, to nasze?
Czas.
Ja, czy...
Beatko, my tylko te dwa stare używamy, nic więcej. Nie? Żadnych.
No ale tam już cztery, bo ja dzisiaj
Afera mopowa, to będzie hitem.
Idź.
Co z tym mopem, Beata? Co z tym mopem? Gdzie ten mop?
Skra! Bełchatów! Skra! Skra! Bełchatów! Skra! Skra! Bełchatów!
Także jak będzie kogoś tam jeszcze target, swój ulubiony kierunek, to tym bardziej. Tylko nie bać się, nic nie zwalniać ręki, zamykamy oczy, grzejemy, ile fabryka dała. Na wysokich piłkach tak samo. Wysoko nie zaginać, kawał bloku tam będzie, każde przygięcie gdzieś będzie nam trudno. Będziemy bić po palcach, najgorsze co się wydarzy, to nie traficie, albo będzie wyblok. Nic więcej nam nie grozi, panowie. Nasza gra jest.
MKS Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.